I tu sobie tak zwijamy. Jak jest ciasto takie suche, nie trzeba tyle mąki. Jak jest troszkę Wam się lepi pod ręce, zawsze troszkę można mąki podsypać. Ja uwielbiam tą matę naszą z Thermomixa silikonową. Jest idealna, nic się nie klei. I teraz patrzcie, na pół trzymam sobie palcem oczko i po prostu te dwa kawałki przekładam. Czasem robimy taki warkocz. Robiłam mojej córce, pamiętam. Trzymamy tutaj to kółeczko. Tu sobie przekładamy do końca. To jest dobre ćwiczenie na rozwój mózgu, powiem Wam. I tutaj składamy tą końcówkę z tą dziureczką. O.